Dzień dobry, witam Was w pierwszym y, odcinku z gry na pianinie. Dzisiaj zagram Wam taką muzykę, trochę kołysankę. No, y, zaczyna się od y, gamy C-dur i od y, C, czyli do. Y, to będzie kołysanka taka, nie powiem, że będzie krótka, nie powiem, że będzie długa, taka w sam raz właśnie. Ta kołysanka właśnie tak zabrzmiała. I w tym filmie to będzie na tyle. Pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał, dać łapkę w górę. No i do widzenia.